Dzień dobry, a teraz Wam pokażę, jak odpala B M W czterdzieści, E czterdzieści sześć dwa zero Diesel po wymianie świec żarowych. Znaczy może i nie po wymianie, tylko po, no po wymianie, tylko że świece się pourywały, więc było tutaj dużo pracy, żeby to doprowadzić do stanu używalności. Nie wiem, stało przez cały weekend, odpalimy razem, tak? Zapraszam. Sam jestem ciekaw, jak to będzie. O! No ale szybko kontrolka zgasła. Wow! Już to trzeba było kręcić, hechłać. Odpala od strzała. Panie Michale, film z dedykacją dla pana, tak? Pozdrawiam.